Cześć, siemanko, z tej strony Sampus jeden, tak, ten youtuber, który jest uśmiech- uśmiechnięty, wesoły jak zawsze, yy, wcale nie zmęczony, wcale dopiero nie wstałem, ale mam pewną wiadomość dla was wszystkich, yy, ciężką, dosyć ciężką i każdy się musi o niej dowiedzieć, udostępnić ten filmik, bo mam sprawę do was. Chcę założyć grupę na Facebooku, tylko nie wiem, jak jeszcze ją nazwę. Już mamy kilka osób, które chcą być adminami, więc już nie, nie piszcie, że chcesz, chcecie być adminami, jak chcecie, to nie wiem, możecie pomagać mi w czymś tam, udostępniać, żeby ludzie tam wbijali. Ja chciałem, żeby to była taka dosyć duża ta grupa, żeby chociaż z dwieście osób było na tej grupie, nie? No a to może być ciężko, jeśli nie pomożecie mi. Więc pomóżcie i ja zostawiam wam to, wam to zadanie. I ma, mam nadzieję, że mi pomożecie i że stworzymy tą największą, najlepszą grupę na świecie. Więc dzięki za oglądanie. Na razie, cześć, cześć. Pisz w komentarzach swoje propozycje.